Cześć! Witam Was ponownie. Tu Miłka Majczyno. Zapraszam do wysłuchania kolejnego już podcastu Dzieci czują kino. Ach, siedzę sobie w parku. Jest taki piękny dzień. Choć muszę przyznać, troszeczkę się chmurzy. Miałam dziś mówić o gniewie, ale aura w ogóle temu nie sprzyja. Wiecie, na co patrzę? Jak wiatr kołysze trawą i konarami lip i kasztanów. Po prostu błogość. Ojej, chyba jednak burza przerwie tę sielankę. No nic, trzeba się szybko pakować i biec do domu. To zabawne. Miałam mówić o gniewie, a wiecie, co mówiła moja babcia o burzy? Że to niebo się gniewa na ziemię. Na razie tylko mruczy złowrogo. Uff, zdążyłam. Udało się. No to teraz możemy porozmawiać o gniewie. Tylko zaraz znajdę moje kapcie. Tylko gdzie one są? Znów ktoś tu wszystko poprzestawiał. No nie, jak to mnie wkurza. No gdzie one mogą być? No gdzie są? Ej, nie widzieliście moich kapci? Znowu nikogo nie ma. Ej, nie widzieliście moich kapci? Były tu.
Nie.
Nie ma.
Dzięki za pomoc. Naprawdę można na was liczyć.
O! Ojej, tutaj są. Nareszcie. Ale się zdenerwowałam przez to wszystko. Okropnie. No, to teraz mogę usiąść spokojnie i opowiedzieć wam coś o gniewie. Kto z was czasem się złości? Hmm? No ja na pewno, jak już przed chwilą słyszeliście. A wy? Co tą złość powoduje? A co powoduje gniew, który jest bliskim krewniakiem złości, takim bratem emocjonalnym? Ja na przykład gniewam się i złoszczę, gdy mi się ciągle coś nie udaje, albo gdy nie mogę znaleźć czegoś, co właśnie bardzo się chce znaleźć, na przykład kapci. Jest wiele powodów do gniewu i złości. To dwie bardzo ważne emocje, bo pozwalają nam wyrzucić z siebie to, co nas męczy, rozładować napięcie, zdenerwowanie tym, że nie możemy robić tego, na co akurat mamy ochotę, albo gdy coś nas irytuje, albo czasami ktoś. Czasem gniew nie przeradza się w czyn, jest taki bierny, tłamszony wewnątrz, powoduje, że milczymy i coś kisimy w sobie, jak ogóry. Ale zazwyczaj jednak gniewowi towarzyszą różne efekty dźwiękowe, takie jak na przykład możemy mieć jednorazowy wystrzał gniewu.
Nie!
Albo całą serię wścieklizny.
Nie, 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 nie.
Znamy to, prawda? Gdy się gniewamy i wyrzucamy z siebie złość, wściekłość, latają dookoła przedmioty, trzaskają drzwi, czasami nawet pęka szkło. Nie martwcie się, nie jesteście sami w waszych atakach złości. Wszyscy się gniewają. I dorośli, i dzieci, i młodzież. Również filmowi bohaterowie, na przykład Cruella de Mon ze 101 Dalmatyńczyków. Napady szału i gniewu ma Hades z filmu Herkules, aż mu cała głowa, oczy, włosy tak pulsują z wściekłości.
Złości się Gru z Jak ukraść księżyc. Złości się na Wiktora przez V. Są też postaci wręcz przesiąknięte gniewem. Jest to Mała Mi ze znanej i popularnej kiedyś dobranocki o Muminkach. Znacie ją? Wiecznie wściekający się na siostrzeńców Kaczor Donald. Czy też kojot zły na strusia Pędzi Wiatra, że ten ciągle nie daje się dogonić i zjeść. Gniew to emocja, którą widzimy nie tylko na animacjach. Przede wszystkim jest jej pełno w horrorach, w kryminałach, w thrillerach. Pojawia się też często w dramatach. Pojawia się też często w życiu. Ja na przykład wściekam się, gdy nie mogę czegoś zagrać, albo nie idzie mi tak, jakbym tego chciała. Tak brzmi złość na różnych instrumentach. Posłuchajcie. Możemy też oswajać gniew, próbować go poskramiać jak zwierzę i potem przetwarzać go w całkiem coś innego, na przykład miłe melodyjki, które mogą stać się podstawą do naszych piosenek. Mi na pianinie wychodzi to tak. Znając jednak życie, wiem, że najczęściej gniewowi towarzyszy krzyk i tupanie nogami. Jednak i je możemy poskramiać, przetwarzać na piosenki. Chciałabym Wam teraz zaproponować pewne ćwiczenie. Możecie je zrobić w tej chwili ze mną, albo potem cofnąć podcast, jeszcze raz puścić i sobie poćwiczyć. Będzie to podstawa do oswajania się z własnym gniewem, z emocjami, sprawdzanie, kiedy się złościmy, wkurzamy. Oczywiście też po zakończeniu podcastu możecie każdy we własnym tempie, rytmie i na własne sposoby przetwarzać i poskramiać gniew. Chcę też, żebyście wiedzieli, że mimo destrukcyjnej, niszczącej mocy, gniew ma w sobie również moc twórczą. Można właśnie w oparciu o jego siłę tworzyć. Tworzyć na przykład piosenki. A ćwiczenie będzie polegało na tym, by rytmizować rozgniewane tupanie. O tak.
Nie! Nie!
Do tego może dojść jeszcze jakiś inny instrument, na przykład grające jajo. Czy wszyscy tupią ze mną? Jeśli nie, to zapraszam. Możecie wziąć teraz jakiś bębenek albo kubeł, kubek, garnek, szklankę, łyżkę, widelec. No, chodźcie, dochodzą kolejne dźwięki. Uwaga, wszyscy bujamy się z nogi na nogę do rytmu, który słyszycie w tle. Garnki, widelce, łyżki, szklanki grają, a my rytmicznie mówimy tekst. Uwaga! Gdy cię czasem gniew dopadnie, tupiesz nogą, wrzeszczysz na mnie. Wyrzuć z siebie wszystkie złości, gniew nie służy twej radości. Wyzłość się. To co? Może jeszcze raz spróbujemy, co? Chodźcie, jeszcze raz. Gdy cię czasem gniew dopadnie, tupiesz nogą, wrzeszczysz na mnie. Wyrzuć z siebie wszystkie złości, gniew nie służy twej radości. Wyzłość się. No dobra, świetnie nam idzie. To może teraz jeszcze raz spróbujemy i tym razem, kochani, mówimy, a dołącza się do nas jeszcze akordeon. Uwaga, gotowi? Gdy cię czasem gniew dopadnie, tupiesz nogą, wrzeszczysz na mnie. Wyrzuć z siebie wszystkie złości, gniew nie służy twej radości, wyzłość się. Uff, <laughs> no dobra, nieźle. Pamiętajcie, że możecie tak robić z każdym gniewem i każdą złością, która się pojawia, i opracowywać do niego swoje własne poskramiacze gniewu, czyli rytmy, melodie, wiersze, wierszyki, rytmiczanki, piosenki. A ja jeszcze raz zaśpiewam naszą piosenkę i tym razem żegnam się z wami. Do usłyszenia w następnym podcaście. Cześć!
Gdy cię czasem gniew dopadnie, tupiesz nogą, wrzeszczysz na mnie. Wyrzuć z siebie wszystkie złości, gniew nie służy twej radości, wyzłość się.